Takim licznym gronie w ogóle tutaj wpadliście na strefę content. Jak wam się podobał poprzedni panel? Fajnie było, co?
Ale śmiesznie jest was zobaczyć tak na żywo. To jest w ogóle... Robię to pierwszy raz na żywo, nigdy tego nie robiłem, więc proszę bądźcie łaskawi dla mnie, bardzo proszę.
<laughs> Arek się troszkę stresuje.
Troszkę bardzo, troszkę bardzo.
Ale to mój też taki na żywo w sumie, nie wiem, no może nie pierwszy, ale pierwszy tak długi na pewno e, format. I ja w ogóle po wczoraj mam trochę takie głosowe problemy, więc z góry przepraszam, że będę mniej mówić, e, ale mam taki szczękościsk, normalnie mam zakwasy szczęki po koncercie, pierwszy raz, serio. Nie wiem, jak to się stało.
Moi drodzy, dzień dobry. Jak to FOMO, jak to FOMO bywa, będziemy mówili na tematy yy, poważne. Na tematy poważne, bo będziemy rozmawiali o miłości i związku i czy da się mieć yy, fajny i prawdziwy związek w internecie, czy oni tak tylko tak naprawdę udają fajną parę. Bo to nigdy nie wiadomo, tego się dowiemy, moi drodzy.
Wiadomo. Tylko Arek, ja mam naprawdę ładny make-up, nie chcę aż tak płakać, proszę.
<laughs> Nie.
Zawsze na, na podcastach Arka płacze.
Tak, na FOMO się płacze, ale nie tym razem. Nie, na drugim nie płakałaś. Jak robiliśmy drugi, to nie było płaczu.
Nie, płakałam. Płakałam ze wzruszenia.
A, no tak. No tak, ale to przez niego, to przez
No.
No nie tak, że płakałaś, tylko po prostu tam ci się oko lekko zwilżyło, no.
niego. Moi drodzy, pierwsze pytanie. Jak słowo zmieniło to, jak patrzycie na siebie nawzajem?
Mm.
Wpłynęła bardzo, w ogóle wydaje mi się bardzo pozytywnie, bo ja na przykład jak Bartek, jak pojawiła się opcja u Bartka wkroczenia też w ten świat, który był taki mój, to ja się bardzo obawiałam, że kurde, a co jeżeli to wyjdzie cringe'owo, jeżeli będę jakkolwiek się, wiesz, wstydziła tego, co, co robimy.
Sława.
E, a okazało się, że no, sprawdziłeś się w tym bardzo i to na pewno była ryzykowna decyzja dla naszego związku, bo mogło to się nie udać. Mogliśmy się pokłócić przez tysiące spraw, które wychodziły tak naprawdę w międzyczasie.
Jakie to były sprawy?
Nawet, wiesz, jakieś takie głupoty typu, wiesz, no jeden pokój wspólny, gdzie mieszkaliśmy w pierwszym domu Gen Z, yy, jakieś takie kontentowe rzeczy, że na przykład mi się podoba taki content, Bartkowi taki content i że na przykład, wiesz, nie chciałby, ja bym nie chciała wziąć udziału w jakimś odcinku, on by nie chciał w jakimś, w którym ja... To jest dużo po prostu małych rzeczy, które wychodzą w praniu.
Czy wy jesteście jedyną parą, która przez dołączenie do ekipy się nie rozstała? Wy jesteście tym wyjątkiem?
No.
No tak.
Bo tu istnieje taka zależność, moi, moi drodzy, to jest klątwa, to jest klątwa ekipowa.
Nie no. I Karol i Wera oczywiście.
Karol i Wera jeszcze są razem.
Tak, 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 to tak, tak, tak.
No, więc, więc jesteśmy drugą parą królewską.
<laughs>
<laughs> Ekipy.
No, my mieliśmy łatwiej e, na tyle, że po prostu byliśmy razem przed tym wszystkim, przed, tą, przed tym wszystkim, co się dzieje tutaj. E, co?
Jak długo wy byliście razem? Jak długo, jak długo wy byliście razem?
Byliśmy rok przed projektem razem. Prawie rok. Prawie rok, bo my jesteśmy od y, września dwa tysiące dwudziestego roku, e, a Gen Z się zaczęło e, dwudziestego listopada
Wszystkie oczy na nas.
dwa tysiące dwudziestego pierwszego, co nie? Czy dwudziestego?
Co?
Nie, od dwudziestego pierwszego, no to, no to już byliśmy rok razem.
Tak, no, po roku, więc...
Ja byłam w, ja poszłam do projektu, jak jeszcze nie mieliśmy rocznicy.
No. No, rok to jest dużo, powiem ci szczerze, e, w, że tak powiem, wystarczająco dla mnie z mojej perspektywy, e, bo ja zawsze gdzieś tam, e, moje takie jakieś tutaj kontakty z dziewczynami szybko się kończyły. Raz miałem dziewczynę pierwszą, którą, z którą tak naprawdę byłem niecały rok i ją też tam poznałem, dlatego ten związek się, że tak powiem, rozpadł. I wydaje mi się, że Hanię też mocno poznałem przez ten jeden rok, nawet bardziej.
Rok związku daje taki komfort, że rzeczywiście już znasz to
Znasz tą osobę, nie?
Tak.
dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent tego, co powinieneś znać, to już gdzieś tam znasz.
Tak, ale jeszcze nie znasz tej osoby w kryzysie, mam wrażenie.
Nie, no ogólnie to, tak jak Hania powiedziała, dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu procent z tego, czego powinieneś y, znać, żeby w ogóle wejść w taki projekt wspólny i żeby ze sobą coś tam zaczynać y, bardziej y, na poważnie.
Wiesz co, ja y, dzisiaj pamiętam to poczucie bezpieczeństwa, jakie ja poczułam, gdzie wiedziałam, że wysłałam to zgłoszenie, już byłam w programie, byłam już w drugim tygodniu i ja do ciebie zadzwoniłam, słuchaj, pamiętam jak siedziałam w tym pokoju w Zakopanem e, na drugim etapie, twoje pięć minut jeden i zadzwoniłam do ciebie i mówię, Bartek, ja to chyba wygram. Co teraz?
A wiesz, a ja wiesz, wiesz co ja powiedziałem? Oczywiście, że wygrasz. Jak ja tylko Hanię odstawiłem e, tam wtedy do Friza, e, na tę, na tą lokalizację, gdzie było twoje pięć minut, ja do Hanie powiedziałem tak. E, Hania, ty wiesz, że, że jakby to jest pewne, że ty wygrasz, bo ja tam zobaczyłem z grubsza, jakie tam są osoby i w ogóle dużo fajnych ludzi, ale jednak Hania się wyróżniała z tego wszystkiego, więc była ta pewność.
Zawsze się wyróżniało.
Dzięki.
Jest.
Yy, kochani, a w takim razie, czy kiedykolwiek w całej tej waszej przygodzie influencersko-YouTube'owej natrafiliście na ten kryzys, który, którego się tak naprawdę baliście, że on się wydarzy?
Ja mam wrażenie, że właśnie ja tak czekałam na to, bo że wiedziałam, wiedziałam, że to się wydarzy, ale... O Jezu, rozproszyłam się, <laughs> przepraszam, bo tam jakieś krzyki były.
Kto tam się drze?
Halo, halo.
Cisza na planie jest.
Tu się rozmawia o miłości.
E, jeszcze raz, jakie było pytanie?
Jakie było pytanie? Czy kiedykolwiek natrafiliście na ten kryzys, którego tak bardzo się baliście?
Okej, i zaczęłam mówić, że miałam wrażenie, że to nas jeszcze czeka i w końcu zrozumiałam, że czemu ja sobie źle wróżę, że czeka nas jakiś kryzys. Po co tak przyciągać takie rzeczy? I u, na terapii to zrozumiałam, że jak, jak mówiłam na terapii, że no bo wiesz, no tak to wygląda, że są lepsze momenty i są gorsze, że życie to jest taka sinusoida. I psycholog tak na mnie patrzy, a czemu ty sama siebie sabotujesz? Czemu ty myślisz, że życie polega na tym, że będzie gorszy moment? I po prostu czas przyszedł, żeby przestać myśleć o tym, że przyjdzie taki moment i, i iść przez życie z uśmiechem.
To ja powiem inaczej troszkę. Yy, oczywiście zgadzam się z tym, co... Lam, sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
To lat. Jeszcze raz.
Ten Karol chyba w tym zamknięciu jest.
Karol z Dęba, masz urodziny? Karol z Dęba?
A. Nie. Aha, oni tam z Karolem.
Karol z Dęba ma urodziny?
Nie, chyba nie, raczej. Dzięki, dzięki.
Ej, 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 hold on, hold on. <laughs>
No właśnie.
<laughs> Słuchajcie.
Dobra, wracamy do rozmowy i słuchamy uważnie, dobra?
Wracamy do rozmowy.
Żebyśmy sobie nie przeszkadzali.
Bez sto lat. Bartku.
Ja ogólnie miałem kilka takich sytuacji w trakcie projektu, gdzie stres i jakaś tam kłótnia z, z, po prostu zebrała się w kupę i miałem, to chyba nawet gdzieś mówiłem, że
Ale kłótnia z kim?
kłótnię z Hanią.
Z Hanią.
No ogólnie jakby stres, jakieś tam emocje też nawet y, przez projekt i w ogóle i nagle to, nagle powstała jakaś kłótnia. Ja w pewnym momencie tak się zastanowiłem, czy ja w ogóle chcę, żeby wyglądało nasze tak życie.
Naprawdę było takie... A, y, tak, y, tak, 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 teraz już pamiętam.
Mówiłem ci, Haniu, to nieraz w ogóle.
I to było właśnie w pierwszym domu Gen Z chyba.
W pierwszym domu Gen Z, tak? I wiecie, jak się rozwiązała ta sytuacja? Porozmawialiśmy z Hanią, powiedziałem jej, co czuję i doszliśmy do jakiejś tam, tam jakiegoś takiego rozwiązania i to wszystko się naprawiło. Wszystkie moje obawy, które miałem w trakcie tej kłótni, zniknęły.
Czyli jednak da się ze sobą rozmawiać.
Da się i trzeba.
No, ostatnio słyszałam jakąś taką statystykę, że przeciętny związek rozmawia ze sobą pół godziny w tygodniu.
Na, na poważne tematy.
Że, że jak się już mieszka razem, no to wiesz, no to, to jest takie okej, ko- koegzystuje się razem, żyje się razem, ale trzeba też pamiętać, że się jest razem. I, i rzeczywiście te tematy. I tak sobie pomyślałam, że ej, naprawdę czasami tak to wygląda, że jest tydzień i nie porozmawialiśmy ani razu na jakiś taki poważniejszy temat, bardziej poważny niż to, czy jest coś do jedzenia <laughs> i co zamawiamy i co oglądamy. No więc
Po, powiedziałeś, że tych mo- miałeś momenty, kiedy było trudno i powiedziałeś, że nie chciałbyś, żeby, że zastanawiałeś się, czy tak chciałbyś, żeby wyglądało wasze życie. Wyglądało jak i co było tak trudne w tym?
Wiesz co, to były jakieś takie em, szczegóły, które, jakby których się obawiałem w związku, że na przykład e, moja dziewczyna e, nie docenia na przykład czegoś, że coś, co robię, co jest jakby ważne, staje się normą, że staje się moim obowiązkiem i że nie jest na przykład coś doceniane. I, i wtedy powiedziałem o tym Hani, że y, kurczę, nie chciałbym, żeby to tak wyglądało, żeby moje jakieś tam zachowania takie pozytywne nie były standardem po prostu. I po prostu Hania sobie uświadomiła, że rzeczywiście musimy po prostu doceniać się cały czas i, i ustaliliśmy po prostu jakieś takie szczegóły związkowe.
To był taki mój red, to był wtedy taki mój red flag, gdzie ja e, widziałam, bo to jest takie już naprawdę wgła-, wgłębianie się w podświadomość, gdzie po prostu ja widziałam, że ty jesteś zarąbisty, jesteś super twórcą, powoli robisz się nawet lepszym youtuberem niż ja byłam youtuberką i podświadomie ja troszkę zaczęłam ci dogryzać, bo byłam podświadomie zazdrosna tego, jaką ty jesteś super osobą przed kamerą i był taki red flag mój, gdzie na przykład Bartek coś zarąbistego robi, a ja dobra weź, tak umniejszałam ci w pewnym momencie, gdzie też musiałeś mi powiedzieć o tym, żebym sobie zdała z tego sprawę, że kurde, mam obok siebie tak, tak super osobę i, i muszę jakby powalczyć ze sobą i zmienić coś w sobie, żeby nie stracić po prostu kogoś tak ważnego dla mnie.
Moi drodzy, wyjdą pokłóceni stąd. Wyjdą pokłóceni.
<laughs> Właśnie nie,
Nie, właśnie to jest
Miało, miało być
właśnie,
super
odwrotnie.
właśnie nie.
rozmowa według mnie.
Właśnie też chciałem powiedzieć właśnie, że to jest super rada właśnie, że jeżeli ktoś robi coś w waszym kierunku, co wam się nie podoba, to niekoniecznie ta osoba może być świadoma o tym, że, że jest coś nie tak.
Ja byłam nieświadoma.
Dlatego właśnie tak ważna jest rozmowa w związku, żeby po prostu zakomunikować to, że coś jest nie tak.
Czyli mieliście poczucie konkurencji wobec siebie?
No i teraz, no i teraz jak tak sobie przypomniałam to, no to, to miałam tak.
Może podświadome? Czy to było jednostronne?
Ja nie miałem. Ja nie miałem raczej... Um...
Zawsze czułem się lepszy.
<laughs> Nie, po prostu ja zawsze jakoś tak doceniałem, że Hania jest cool. I zawsze byłem wdzięczny za to, że Hania mnie, yy, że tak powiem, wkręciła w to wszystko, więc...
To ja doszłam do momentu, gdzie stwierdziłam, że ej, to jest zarąbiste, że ty jesteś powiedzmy lepszym youtuberem, ja sobie radzę powiedzmy w jakimś, w jakiejś innej dziedzinie lepiej i, i że znaleźliśmy po prostu swoje ścieżki, w których naprawdę komfortowo jest nam siebie wspierać wzajemnie i gdzieś czuję, że ja musiałam sobie w mózgu tak pozmieniać, że ej, dla wszystkich tu jest miejsce.
A czym wy się uzupełniacie?
W wielu, w wielu aspektach się uzupełniamy tak naprawdę.
A takich YouTube'owo-influencersko-nagrywkowych.
Ty jesteś, ty mnie uczysz bardzo pokory. Ja myślę, że uczę cię trochę walczenia o swoje. Takie, wiesz, moje.
To prawda. Tak.
<laughs> Zagarniania po prostu możliwości, a od ciebie właśnie się uczę takiej pokory wdzięcz- i wzajemnie się uczymy tego, żeby się zatrzymać na moment yy, i tak, ale zajebiście, ale fajnie jest to.
Docenić.
Tak, tak. Że nic więcej w życiu nie potrzebujemy. Jest okej.
Ile osób teraz obserwuje wasze Instastory? Tak na oko?
Instastory?
Instastory, no.
O, jest to skacze bardzo mocno.
Ale średnio.
Raz jest sto pięćdziesiąt tysięcy, raz trzysta tysięcy, raz nawet, wiesz, pół bańki nagle było.
No.
Obserwuję was, powiedzmy, te pół miliona osób na story. Gdzie jest wasza granica? Gdzie sobie wyznaczacie granicę, że tego nie pokazujemy, to jest dla nas?
Ja dużo ostatnio myślę o tych granicach, ale też ciężko mi jest powiedzieć, jako osoba, która jak na razie w ogóle rozważa zakładanie rodziny i tak myśli o tym daleko, e, daleko planowo. Jest takie słowo w ogóle? E, daleko się...
Dalekosiężny. Nie, nieważne.
Tego nie znam, tego już nie znam. E, to teraz...
Jesteśmy youtuberami, to trudne słowa są.
To teraz łatwo jest mi powiedzieć, że nie, ja bym tego nie robiła, ja to bym robiła i nie wiem, jak będzie, jak będę matką. Teraz łatwo jest mi mówić, ale no też y, ten czas, który nas czeka, y, takie no, rodzinne bardziej sprawy, no jest na tyle pięknym czasem, że chyba każdy chce też to się tym dzielić. Więc, więc ciężko jest mi teraz powiedzieć, jakie będą moje granice, bo teraz no, łatwo jest mi powiedzieć, że o nie, to jest, to jest moja granica. Nie wiem.
A jeżeli chodzi o mm, takie udostępnianie prywatności w tym momencie, no to y, jest to trudne takie do określenia, że tak powiem. Y, wydaje mi się, że raczej nie miałem czegoś takiego, że siedziałem i sobie rozplanowywałem, co pokazuję, co nie. Wydaje mi się, że jest to naturalne, że część rzeczy y, po prostu się nie nadaje na jakieś informowania ludzi. Wiadomo, że jest, staram się w miarę jak najwięcej informować widzów o gdzieś tam prywatności, bo jednak, kurczę,